Mm, mm. Trochę lipa. Jest dziesiąta jedenaście, a o dziesiątej piętnaście się zaczyna. Więc... Panie Albercie, czy się stresujesz?
Stresuję się tym, że nie zdążymy.
<laughs> Dogonimy tego pana przewodnika naszego. Na lajciku. Ale kolejka! Nie ma opcji, żebyśmy weszli. No wariacie.
No słuchaj, my jesteśmy ten, uprzywilejowani.
Także sytuacja była zupełnie dramatyczna. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zaczęto budować takie mini umywalnie, tam Państwo zobaczą później.
Skończyliśmy Muzeum Auschwitz-Birkenau. Teraz zeszło nam ogólnie trzy godziny. Fajnie wyszło, bo mieliśmy taką mniejszą grupkę osób. Może dwanaście piętnaście osób wyszło tak, że wszędzie można było wszystko zobaczyć, wejść, więc super. Zdjęcia było można robić, a w ogóle nie wiedziałem, że się składa z dwóch części. Jest tutaj Auschwitz i jest Birkenau oddzielnie. Kupuje się jeden bilet, ulgowy trzydzieści pięć złotych, zwykły sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt chyba jakoś tak, więc tutaj troszeczkę jest ta cena spora, ale składa się z dwóch części. Pierwsza część jest tutaj, w Auschwitz, a druga jest w Birkenau się jedzie. Jest autobus postawiony, tak, więc jedzie, zawozi autobus, więc wszystko fajnie, tam już ten twój przewodnik dalej czeka, więc super, mega pozytywnie. Wracamy, zrobimy sobie kolacyjkę, Puh, obiad będziemy robić. Jesteśmy już w domku, przyjechaliśmy, idziemy teraz, każdy sobie porobi jakiś obiad, coś do jedzenia i będziemy ruszać dalej. Domek numer dwanaście.
Pojedzone. Idziemy do Wadowic i na Kraków potem. Wadowice. Kremóweczka Jana Pawła. Adam, ocena twoja? Zajebista.
Oczywiście.
Albert?
No jak?
Dobra, Jarek już kończy, więc ja zaraz coś ocenimy. Kremóweczka w Wadowicach zjedzona. Lecimy troszeczkę teraz dalej.
Liczenie to po angielsku.
Jana Pawła. Placyk. Tutaj jedliśmy kremóweczkę. Pyk. Więc to to. O, kremóweczka to kremóweczka. O, proszę bardzo. Więc spoko. Idziemy do samochodu i jedziemy dalej, bo to nic tu ciekawego nie ma tak wcale w tych Wadowicach. Kierunek. Zaraz zobaczymy, co będzie teraz. Kalwaria. Fajnie, nie powiem, bardzo fajny widoczek. Więc teraz zmierzamy na Kraków. Zobaczymy, czy tam w Krakowie zachować. Pewnie wejdziemy na Wawel, pochodzimy po rynku i tyle. Więc zobaczymy. Lecimy. I tak, znaleźliśmy się w Krakowie. Okay. Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści trzy. Więc teraz idziemy na Wawel, a potem zobaczymy, co się okaże. Jesteśmy na Wawelu. Udało się w końcu dojść. Są ziomeczki.
Wawel przeszliśmy, więc teraz jeszcze przejdziemy się pod Smoka Wawelskiego i idziemy się zawijać. Kraków już w miarę obeszliśmy. Zawracamy do samochodu. Więc kawałeczek mamy. I cóż, wracamy do Oświęcimia, do naszego domku. Pewnie jakąś kolacyjkę zjemy. Będziemy coś innego kombinować. A jutro jedziemy do Zatoru, więc przygotowanie na Zator.